Jeszcze wam, słuchajcie, statystyki tutaj pokażę. Bo się okazuje, że jeszcze coś tutaj na końcu jest.
We're sending you to a remote island paradise for a well-deserved vacation.
Haha.
You'll have plenty of peace and quiet without distractions. In fact, we can't contact you even if we want to. The only communication to the outside world is through the weekly boat that brings supplies and vacationers from the mainland. Enjoy yourself, Kate. You've earned it.
No, wakacje, no, no. Wysyłają nas. Enjoy. Dobra. Malownicza wysepka, proszę ja ciebie. Ona jest sama na niej. Nie, po prostu bardzo, bardzo polubiłem tą postać, słuchajcie. E, tą, tą bohaterkę naszą. Uuu.
This is the life. No harm, no unity, and no objectives except rest and relaxation.
<laughs> Ciekawe jak tam Bruno. Dał radę? O, i małpka. Coś śmiesznego na koniec. No, małpko. No tak. Nie wiem, czy będzie taki spokój. Słuchajcie, chyba trzeba wziąć i złapać małpkę. Tak mi się wydaje. Zanim małpka zrobi jeszcze więcej szkód. Um, a czemu tak trzymasz rączki? Nie to, żebym się czepiał, ale... Można wziąć prysznic? To też by było zabawne. A małpka... Aha. Małpka wyleciała mi tutaj przez... przez okno. Nic tu więcej nie mam, tylko te takie swoje... O, rzeczy. Dobra, może być to nawet. Hmm. Dobra, to idziemy tutaj, tak? To ja sobie zapiszę. A jest małpka, jest! Miał być spokój, słuchajcie, a tu wyszło jak wyszło. Nie ma spokoju. Dobra, idziemy za małpką, nie będę wymyślał.
I'm sorry, ma'am. No one is allowed down there.
No, a małpa poszła.
I told you no one is allowed down there. Now go away.
Dobra. Tędy nie przejdę. Fajnie, że jeszcze...
Does this dress make me look fat?
Um, fat like how?
Fat, fat. I've been eating so much here, my dress feels too tight.
Okej.
Well, you, you don't look fat from where I'm standing.
So you're saying I'm fat from behind?
I didn't say that.
Not in so many words, but you meant it.
O matko, kobity. Biedny nic nie powiedział, nie, niestety. Tędy nie przejdziemy. Pogadamy z nimi. Obraziła się na niego. No nic facet nie powiedział, a... Niestety. A jeszcze notatki, proszę bardzo. Tak, tak. O! I sekrecik. Więc to chyba takie dwa sekrety chyba by się udało w tej grze zdobyć. Te buciki takie. Więcej nie. Ciekawe, czy było więcej. To co to jest, dźwignia? Nie. Czy tak? Ja nie mam latarki, prawda? A nie mam. Byśmy tu zobaczyli po kątach, czy czegoś nie ma, ale nie, słuchajcie, nie ma nic. A chciałbym jeszcze tylko wyjść i to by było cudnie. Mm. No to, to tutaj do wody? Chyba tak, tak, tutaj. Jest jedna, jedyna droga. Pytanie, czy starczy mi powietrza. Kiepsko to widzę. Kurwa, miały być wakacje, a... No. No, no i zaciąłem się. Przy samym końcu.
Another monkey? These things are a menace. Scat! If I catch you, you'll be...
Dobra, mamy chyba, co?
Harm? What's going on here?
O kuźwa, a co to tutaj ma być? Jeszcze nie koniec? Co oni tutaj robią na tej wysepce? Miała być już cisza, spokój.
Heard someone. Hello?
No to ja. Zaraz dostaniesz kulę w łeb. Idą do mnie. No to chodź. O co tu chodzi? Jeszcze coś?
Hello?
Ale by było.
Jeszcze nie macie dość? Uf!
For size.
Się wystraszyłem.
Try this one on for size.
Aha, na górze. No dobra, zabierzemy to. Się odcinek troszkę przedłużył. Patrzcie, ja już się żegnałem. Już do innych serii. Zapraszałem do drugiej części, a tu patrzcie, takie rzeczy. Buciki. Tu jest sekrecik jakiś. To zabieram, dobra. A ta inna broń? O ta. Dobra. Co to jest? A, to jest jego ręka tu, dobra. <laughs> Dobra, to zhakujemy. Czekajcie, bo akurat miałem to. Nic tu nie ma? No nie. O, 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 o. To ja poproszę to, bo to może się przydać. Co tu tak ciemno? Aha, koniec. Kto jeszcze może być zamieszany w to, bo już normalnie nie mam pytań.
Hey, Murray, break's over. Get back to work. What's the rush? We need to get this shipment to the facility, and you've been sitting around all afternoon. Our paychecks are two weeks late. I'll put some hustle into it when I see some money. Boss said that's just a temporary payroll glitch. Now come on! I can't do this by myself.
No dobra, no to co, jedziemy dalej, nie? Chociaż powiem wam, że... Dobra, idą. Że ja myślałem, że to już koniec będzie. Ciekawe ile jeszcze. Coś to... Zrobimy jeszcze jeden osobny odcinek, bo... Bo wiecie, o co chodzi. Aha, oni tu gadali. Tutaj coś mam. Widzę, że będziemy jeździć. A tu? O. Okej. O. Proszę bardzo, mamy... E, no, jak on się nazywa? Snajperka. O Jezus Maria. Czekajcie, jakby tak ze snajperki.
Co on ma na głowie? Widzicie? Dziwne to było. A on miał normalnie na głowie e, małpę. Znaczy maskę małpy, nie? Może to taki, wiecie, znowu jakiś joke ze strony twórców. O ty, ty. Pokaż mi tu. No! Patrzcie. Małpka. Chodź tu. Małpko. Dobra. Jadę dalej. Warning, ale co warning? Coś mi na łeb zaraz spadnie pewnie, co? Te belki pewnie, co? Czy nie? No nie, nie ma tu nic. Dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Chyba ten głaz, słuchajcie. No. Jeszcze ktoś? O, Jesus. Trochę to... Takie spadziste tu. To nie jest dobra broń, wiecie, tak z bliska, nie? Co, mam tam zejść? O, o, ty, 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 ty. Tam jest, tak? No chodź, chodź. Ale... Gdzie jeszcze? No wypadałoby zejść. Ale to nie jest dobra droga. Dobra, wsiadam jeszcze raz w motor. Tutaj chyba trzeba było wziąć, słuchajcie, taki dość spory rozbieg. Patrzcie. A ty co? Wypad. Tylko ja... Jezusie słodki. Czy ja... A czemu tu nie można, wiecie czego? O, właśnie. Ja chciałem cofnąć. Oj, to nam się, słuchajcie, przedłuży odcinek. No, no, no.
O, facet. Do spania. Cały czas słychać te małpki. No, tam byliśmy. To jest tak dziwnie, bo można by było chyba tu zjechać na dół i to chyba będziemy wtedy tam, gdzie ja chciałem, chciałem być, ale nie, mo- nie mogę się ogarnąć. Czy tutaj coś spada na dół? No tu chciałem być właśnie. Bo tu jest kamizelka. A jakieś notatki? Coś tego jest mapa. Dobra. Jakieś wykopi- wykopaliska archeologiczne? Albo mi się wydawało. Coś tam było. W każdym razie musimy udać się o tam. Jeszcze jakbym wiedział, jak to w ogóle wygląda. Aha, to taka kładka jest. A, i tutaj oni byli, dobra. Głupie, że to właśnie trzeba za każdym razem zsiadać z tego. Fajnie by było, jakby na przykład, wiecie co można było? E, strzelać podczas jazdy. Tego mi brakuje tu. Zamknęli mi. Zamknęli mi bramę. Pewnie będzie można ją tutaj otworzyć. Pewnie, że tak. Super, bo już miałem Monkey Mask. Otwierać mi to. Ciekawe, czy tam będziemy na górze. Znowu uwaga. Aha, dobra, to już widzę czemu. O Jezu, tu jest jakaś lawa. Jezu, się słodki, co ja robię. Co to? Dobra. Jadę dalej.
<laughs> Wiecie co, to jakoś tak zrobiłem to trochę na jolo. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Bo praktycznie nie mam życia. <laughs> Chyba to nie był dobry pomysł. A co, to koniec jazdy? Chyba tak, nie? Patrzcie. Ile masek małp. O co tu chodzi w tym? Żadnej nie zabiorę. Jeszcze końcówka mnie zaskoczy, coś czuję. To ja miałem jechać motorkiem? Może tak być. A ja tu idę na...
Why do they have us wearing these things anyway?
I'm not sure, but they are kind of nice.
Nice. 'Cause they remind you of your mom?
Very funny. Back to work, smart guy.
O maskach gadali. A jestem ciekaw, czy to nie jest czasem jakiś dodatek, ja teraz gram. Czy to tak miało być?
As much as I dislike writing up reprimands, you forced me to do just that.
What now?
The backup lava diversion system was down for thirteen point six seconds this morning.
So?
So, if the backup system is impeded, the primary system could malfunction.
Which means...
Which means we'll all melt, you idiot! Jeez, who hired you?
Well, you did, sir.
<laughs> Okej. Zabawne to było. No dobra, jedziemy z koksem dalej. Słuchajcie, no to wyszło, że po prostu mamy nowy odcinek. A ja już się żegnałem. A tutaj takie fajne rzeczy. Co to jest? Tak, tak wiem, ale... Naprawdę ją dotknąłem?
Hello?
A niekoniecznie. Chociaż, słuchajcie, może i jeden strzał i to by było dobre. Co?
Come on out, eh?
No, jakbym chciał cichutko, to by był dobry pomysł, jeśli chodzi o tą broń. Aha, nie mogę. Gdzie biegniesz? No, ty mi tutaj nic nie uruchamiaj czasem. O fuck. Dobra, kamizelka jest. Tutaj jeszcze notatki. Co? Coś tu można otworzyć? Nie. I teraz tak, tutaj są jakieś pokoiki. Uuu. Haha, dobra. To też się przyda. Żadnych notatek, nic. Dobra, idziemy. Nie wiem, czy tu mam być cicho?
Right, bullets! Oh, crap! Oh, you're going down.
No, tak sobie mi to idzie. Ty tutaj nic, tak? Co to jest? Dobra, nieważne. Jesteśmy na dole. Także mogliśmy tu albo tu. Jak to tam wolał. Tu mamy notatki. I przycisk. Który coś tam. Aha, tu.
Heads down.
Uwaga tutaj, słuchajcie, na tą lawę. Ale spoko. Tu profesor i... Nie, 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 ty mi tutaj nie kombinuj. To zabieramy. I tutaj jest jeszcze jakieś przejście. Czy to się łączy? Tak, one się łączą. Wiecie co, ta broń jest spoko, tylko że ja tutaj źle robię to i... Zdradzam się po prostu, nie? Zwyczajnie, najzwyczajniej. Ten tutaj sobie siedzi. Dobra, to się łączy. Czyli teraz tu. To nie. Dobra. Dobra, to trochę teraz tym, bo coś mi nie idzie. Kurde, jakie lawy. Już w ogóle całkiem zmiana klimatu. No ale ta gra była taka, nie? Zawsze było coś innego, coś fajnego. Cały czas słyszę jeszcze jakieś kroki, ale... Gdzieś na górze. Dość sporo ich tu było. Pozbieramy wszystko. Gdzie? <laughs> Uwielbiam, jak oni spadają. Nawet im to realnie wyszło. Kamizelka i nic więcej? No dobra.
Oh, we're not
So strong now, are we?
Spadł. Tylko teraz tak, czy to się zawali, bo takie... Mam dziwnie... A nie. Bo tam chyba muszę się udać. Na tej mojej wciągarce? Czy nie trzeba? A nie, mógł, mógłbym, ale... Widzę, że nie, nie trzeba. Dobra, całe centrum. Przycisk. Wszystko pozamykał. Czemu? Aha, to jest rakieta jakaś. To tak miało być? Oczywiście. Warning, kuźwa, warning, słuchajcie. I teraz co? Ja mam teraz trzy minuty, cztery. A wy co? Nic kompletnie was to nie dotyczy? Jakaś ewakuacja? Coś teges? Dobra, spadamy stąd. Pytanie gdzie?
Yes, quite so.
Tak. Tutaj, słuchajcie, tu. Tego gościa akurat słyszałem. Kuźwa, nic nie widzę. Tu? Chyba tak, nie?
Everyone heads down. Yes, bullets are coming this way.
Jeszcze niżej? Dobra. O kuźwa. Nie wiem, czy mi się to uda, wiecie, za pierwszym razem, bo tak naprawdę lecę na oślep. Nie za bardzo wiem, gdzie miałbym się udać. No niby jest jedna droga, ale zaraz coś mnie może spotkać. Aha, teraz jesteśmy po drugiej stronie. Dobra. Ale mnie ktoś zabił. Strasznie mam mało życia, więc też nie wiem, czy, czy dotrwam.
Profesor. Aha, okej. Sam, sam żeś się zabił. Może się uda. Jeszcze dwie minuty. Dobra, udało się. Czyli co, teraz już na dobre organizacja H A R M przestaje istnieć? Biedna nasza Katie Archer. Oj, małpka. No właśnie.
That monkey needs a good spanking.
Cała wyspa się wali, słuchajcie.
Come back here, little monkey.
No dobrze. Ha! No, to teraz mogę się, słuchajcie, pożegnać. Czyli tamto to był takie, wiecie, <laughs> przedsmak. Um, no i no to już nie będę się tutaj rozwodził. To było takie ciekawe, można powiedzieć taki dodatek D L C. Wykończyliśmy tą całą organizację H A R M już do końca. No fajny, fajny taki smaczek. <laughs> Byłem pewny, że tam już był koniec, bo już były literki, więc dlatego się żegnałem. No ale jeszcze wyszedł jeden odcinek z tego. Cieszę się, fajnie, spoko, spoko wyszło. No to cóż, to teraz już na pewno do następnego. Trzymajcie się, cześć.